Witam wszystkich serdecznie na kanale Rekin Srebra. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam swoje zamówienie, które wyniosło prawie dwadzieścia tysięcy osiemset złotych. Tak więc, żeby nie przedłużać, łapka w górę, subskrypcja i lecimy z tematem. Lecimy, moi drodzy, ponieważ jest bardzo dużo kwestii do omówienia. Zaczniemy od najważniejszej sprawy, czyli od zakupów platyny. Bardzo długo zastanawiałem się, czy zakupić platynę, czy zdywersyfikować swoje portfolio metalowe o uncję platyny i postanowiłem ostatecznie i definitywnie zakupić platynę, gdy Gold Platinum Ratio, czyli stosunek złota do platyny, wynosił jeden do prawie dwa i pół. Cena za uncję platyny, którą zapłaciłem, było to dziewięćset osiemdziesiąt euro. Na przestrzeni miesiąca cena platyny naprawdę bardzo mocno fluktuowała. Widzieliśmy od dziewięćset sześćdziesiąt nawet do tysiąca stu trzydziestu euro za uncję i postanowiłem zakupić typowo, stricte inwestycyjnie jako metal przemysłowy. Nie szukam tutaj żadnej wartości numizmatycznej, nie szukam żadnej wartości kolekcjonerskiej, ponieważ monety na przykład Lunar trzy Spert były do dostania o prawie dwieście euro droższe te monety, tak więc jeżeli chciałbym zakupić na przykład Rok Smoka, to musiałbym zapłacić ponad tysiąc dwieście euro za uncję platyny. A tak jak powiedziałem, mnie przekonuje tylko to, aby zakupić sobie typowo, stricte jako metal, jako surowiec. Wiemy, że platyna jest typowo metalem szlachetnym, przemysłowym, tak więc, tak jak powiedziałem, interesuje mnie jak najtańsza cena za uncję i dlatego też postanowiłem zakupić kangurki, cztery uncje, tak jak widzicie. Łączna wartość jest to w przeliczeniu na złotówki szesnaście tysięcy osiemset złotych. Myślę, że jest to naprawdę bardzo fajny dołek, czy też bardzo blisko dołka. Moim prywatnym zdaniem warto jest zainteresować się platyną. Z tego, co przeglądałem wszystkie wykresy, to nie było jeszcze takiej relacji jak dwa i pół do jednego i dlatego też to był zapalnik, to było to, co mnie skłoniło właśnie do zakupów platyny. Miałem pieniądze na zakupy dwóch uncji złota, ale postanowiłem wejść większym kapitałem w platynę i cztery uncje wlatują do mojego stosu, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ cały czas stos rośnie i rośnie i tak to, moi drodzy, wygląda.
Przesuniemy sobie tą platynkę troszeczkę na bok, tak aby coś tutaj nie spadło. Monety się potrafią wyślizgnąć, a moje podejście doskonale znacie. Ja uważam, że monety powinny być w stanie idealnym. Nie powinno się dotykać gołymi palcami, nie powinno się upuszczać tych monet na podłogę, czy też uderzać monetą o monetę. Tak więc wiele osób przekonało się w minionych miesiącach, jak wygląda jakość monet, co to są milk spoty na srebrnych monetach bulionowych, jak dealerzy chętnie odkupują te monety. Tak więc myślę, że mój przedostatni materiał, który jest dostępny cały czas na kanale, warto sobie wejść, zobaczyć, jak przygotować monety na handel. Tak więc lecimy, moi drodzy, od razu z kolejnym sztosem. Mamy dziesięciouncjową brytyjską Brytanię z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego. Moneta bardzo fajnie zabezpieczona. Mamy tutaj zabezpieczenie w postaci tego hologramu kłódki i trójzęba, ale też oczywiście fale za Brytanią również zmieniają się poprzez zmienianie kąta monety. Też mamy tutaj bardzo fajne zabezpieczenie właśnie w postaci tych fal. Powiem Wam, że moneta do dostania praktycznie w tych samych pieniądzach co monety jednouncjowe. Zapłaciłem trzysta dziesięć euro, czyli wychodziło trzydzieści jeden euro za uncję. W totalu wyszło w złotówkach tysiąc trzysta trzydzieści trzy złote. Wiadomo, że gdzieś tam ten bulion można trafić troszkę taniej, ale postanowiłem, że póki jeszcze te ceny są odjechane, to nie będę wchodzić w zwykły bulion, tylko właśnie będę akumulować sobie monety z lekką premią. Myślę, że przy tej cenie nie ma tragedii, a zawsze chciałem mieć Brytanię w wersję dziesięciouncjową i tak to, moi drodzy, wygląda. Tak więc taki sztos, który będzie bardzo fajnie wyglądać z innymi monetami dziesięciouncjowymi. I teraz lecimy z sekcją od srebrnej uncji. Mamy tutaj husarię, drugą monetę z serii. Bardzo fajne wykonanie. Oczywiście moneta z sekcji Super Premium. Zakupiłem w pierwszych pieniążkach na Szlachetnych Inwestycjach sklep za cenę czterysta złotych. Do husarii dostaniemy tym razem nieśmiertelnik jako formę biżuterii. Ostatnio był pierścień, tym razem mamy nieśmiertelnik, co jest oczywiście bardzo fajnym pomysłem. Mamy tutaj naprawdę bardzo fajnego husarza na koniu. Bardzo mi się to podoba. Mamy oczywiście indywidualny numer wybity na rancie monety oraz na nieśmiertelniku Tak więc bardzo fajnie to się prezentuje. Myślę, że monety, które będą się pojawiać jeszcze w tej serii, będą windować coraz wyżej pierwszą i drugą monetę z serii. Tak więc jeśli ktoś kupił w pierwszych pieniążkach, to naprawdę ma powód do zadowolenia, ponieważ jeśli będzie chciał zrealizować zyski, jeśli będzie chciał sflipować takie monety, to myślę, że spokojnie w tym momencie za osiemset złotych taką dwójkę można sprzedać. Pierwsza moneta z serii spokojnie schodzi za tysiąc do tysiąc dwieście złotych na rynku wtórnym. Tak więc widzimy, że ograniczony nakład i bardzo fajny pomysł jest naprawdę bardzo fajnie zrealizowany i dużo silverstackerów wybrało się właśnie na zakupy, zakupiło tą monetę i trzymają w swoich stosach. Następnie mamy Królową Jadwigę. Mamy tutaj oczywiście wersję Super Premium. Już widzieliście u mnie na kanale jakiś czas temu też Królową Jadwigę, ale postanowiłem jeszcze dokupić sobie i myślę, że będzie to jak najbardziej trafiony zakup. Również mamy tutaj indywidualny numer wybity na rancie monety. Mamy pudełko, mamy kapsel. Na pudełku również jest numer zgodny z monetą i pudełko jest oczywiście jako certyfikat do tej monety. Nie będę się rozgadywać na temat tej monety, ponieważ był już nagrany materiał. Inni youtuberzy też zrobili obszerne filmy, tak więc nie ma co tutaj marnować waszego cennego czasu, tylko lecimy dalej. Jak już jesteśmy w sekcji monet premium, super premium, to od razu Wam pokażę zakupy ze szlachetnych inwestycji sklep. Szlachetne wypuściły kolejną serię, tym razem Knights of Honor i dwie monety z tej serii. Pierwsza Empyrean Guardian i druga Lion of War. Myślę, że bardzo ciekawy wynalazek. Mamy tutaj, spójrzcie, nadrukowany wizerunek rycerza na kanadyjskiego liścia klonowego. Oczywiście najpierw są poddane te monety procesowi oksydacji, czyli mamy uszlachetnione, a następnie nałożony jest projekt nadrukiem U V, co jest naprawdę bardzo fajnym rarytaskiem. Cena sto osiemdziesiąt złotych za sztukę. Tutaj jest oczywiście już bardziej walor kolekcjonerski, tak więc te osoby, które bardziej pasjonują się, chcą poszerzać sobie kolekcję o najróżniejsze walory, to myślę, że tutaj jest naprawdę godna moneta do polecenia. Do monety dostaniemy oczywiście pudełko w formie certyfikatu oraz kapsel kwadratowy, a na pudełku mamy wszystkie parametry oraz nakład i tak to się właśnie prezentuje.
Następnie trzecia i czwarta moneta z serii Legendarni Wojownicy. Mamy oczywiście Achillesa jako trzecia moneta z serii. Niestety musiałem długo czekać, był problem z tymi monetami, aby je dostać. Była dosyć duża kolejka. Schodzi się z tymi monetami, aby je bardzo fajnie uszlachetnić, aby zrobić projekt. Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. Myślę, że cała seria naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. Pierwsza moneta z serii, czyli Eryk Krwawy Topór, już osiąga bardzo fajne ceny, około trzysta złotych. Jeśli ktoś trafi, to ja bym się nie zastanawiał. I tak zobaczcie, prezentuje się już cała czwórka tych monet. Oczywiście jest już kolejna moneta z tej serii, tak więc jeśli ktoś zbiera i jest na bieżąco, to wie, o czym mówię. Takie monety również trafiają bardziej do sekcji monet kolekcjonerskich, bardziej do tego, aby poszerzać swoją kolekcję, taką prywatną kolekcję monet, ale też na pewno te pierwsze monety z serii będą zyskiwać wyższą premię, jeśli ktoś ma zajawkę na takie monety, uwielbia takie walory, kolorowanki najróżniejsze z takimi projektami uszlachetnione, to wybuli za pierwszą monetę i czterysta złotych. Tak więc tak to się prezentuje. Następnie, moi drodzy, dwuuncjowy smok od P E R T Lunar trzy. Tak jak widzieliście, wersję jednouncjową myślę, że mam odpowiednio zakumulowaną, doładowałem ostro na właśnie tych wahaniach cenowych, jeśli można tak to określić, czyli bulionówki poszybowały bardzo wysoko na trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy euro za uncję, a wersja Bio, czyli Rok Smoka Lunar trzy od P E R T, kosztował dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i korzystałem z tej bardzo fajnej okazji i zakupiłem sobie od razu dwanaście sztuk. Natomiast w tym momencie wersja dwuuncjowa niestety musiałem zapłacić, wybulić siedemdziesiąt euro, czyli trzysta jeden złotych za wersję dwuuncjową, co czyni ponad sto pięćdziesiąt złotych za uncję w wersji dwuuncjowej, ale myślę, że warto jest zebrać sobie całą kolekcję od P E R T Lunar trzy wersja dwuuncjowa. Obojętnie, czy ktoś zbiera sobie takie zestawy na flipa, na handel, czy ktoś po prostu pasjonuje się i chce sobie zrobić bardzo fajną kolekcję. Tak jak wiemy, monety bulionowe potrafią znudzić, potrafią skutecznie zniechęcić do stakowania, jeśli ktoś tylko przez lata kupuje, powiedzmy, liście, czy też krugerandy, czy najtańszy dostępny bulion u dealerów, to bardzo szybko nudzi się i odchodzi z tego rynku, albo zakumuluje powiedzmy, nie wiem, sto, dwieście, trzysta uncji, później zniknie praktycznie z tego rynku, po pół roku wraca, znowu dokupuje kilka tubek i tak dalej, i tak dalej. I nie ma praktycznie żadnej przyjemności, kupuje stricte metal. Oczywiście jest to jak najbardziej bardzo fajna strategia, aby akumulować sobie srebro, ale o strategiach już przygotowuję odcinek, który będę chciał Wam przedstawić o swoim podejściu, o swojej strategii, o tym, jak będę w najbliższym czasie podchodził do monet premium, czy też do bulionu, czy też do innych monet z sekcji metali szlachetnych. Ale o tym porozmawiamy w kolejnych odcinkach. A teraz lecimy już do następnej monety. I siedem sztuk Britannia and Liberty, połączenie dwóch mennic, czyli The Royal Mint i U S Mint. Mamy połączenie dwóch mennic, dwóch projektantów wykonywało oczywiście rewers monety. Nie będę się rozgadywać oczywiście na temat tego projektu, ponieważ już zostało opowiedziane na innych kanałach o tematyce inwestowania w metale szlachetne. Tak więc ja nie będę już Was zanudzać. Myślę, że wszystko jest jasne i wiadome. Mamy Brytanię z trójzębem, mamy Liberty z pochodnią, czyli typowe symbole Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. Nie ma tutaj nic specjalnego. Cenę, którą zapłaciłem, było to dwadzieścia osiem euro, czyli w przeliczeniu na złotówki było to sto dwadzieścia złotych. Zakupiłem siedem egzemplarzy, typowo aby doładować sobie do pełnej tuby. Zupełnie nie rozumiem podejścia polskich dealerów, którzy wystawiają takie monety nawet za sto pięćdziesiąt złotych za uncję, gdzie mamy tutaj bardzo słabą jakość, mamy ryski, mamy jakieś delikatne milk spoty, mamy oczywiście kaszkę na wielu elementach tej monety. Wszystko praktycznie, co jest na delikatnym reliefie, to wszystko jest oczywiście podrapane, porysowane, tak więc nie wiem, za co właściwie płacić sto pięćdziesiąt złotych za bardzo słabą jakość. Wątpię. Moim zdaniem moneta nie jest więcej warta niż zwykła bulionówka. Nie ma tutaj żadnej super premii, która windowałaby tą monetę nie wiadomo na jakie poziomy, ale oczywiście nie są to żadne porady inwestycyjne, jest to tylko mój punkt widzenia, są to moje prywatne przemyślenia. Zawsze to powtarzam, zawsze to podkreślam, ja kupuję, wykładam gotówkę, kupuję takie monety i wtedy Wam pokazuję to, co dołącza do mojego stosu inwestycyjnego. Tak to, moi drodzy, właśnie wszystko wygląda.
Tak więc podsumowując cały materiał, mamy dwadzieścia pięć uncji srebra, z czego mamy monety super premium, mamy monety premium oraz monety z lekką premią, ale też mamy cztery uncje platyny, które bardzo fajnie wzmacniają mój stos inwestycyjny. Łączna kwota, którą zapłaciłem z przesyłką za te monety, było to dwadzieścia tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt cztery złote, co oczywiście cały czas winduje mój stos coraz wyżej. Zastanawiam się, czy podtrzymywać tą tradycję i dodawać przegląd całego stosu na czas wakacyjny, czyli na czas mojego urlopu. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taki materiał. Dodam, że zmieniło się kilka rzeczy w moim stosie. Wyjechało dużo monet premium, wyjechało kilka monet super premium, ale też dołączyło bardzo dużo monet bulionowych z rynku wtórnego, które zakupiłem jeszcze przed tym całym cyrkiem z wzrostami srebra, ale oczywiście napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taki materiał zobaczyć. Jeśli nie, to po prostu nagram inne materiały, które już mam przygotowane na liście do realizacji filmów. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co myślicie na ten temat. A na koniec jeszcze chciałem Wam powiedzieć troszkę o tym, co się dzieje na rynku metali szlachetnych. Cały czas mamy bardzo słaby sentyment, mamy bardzo dużo osób, które wyprzedały za bezcen swoje monety bulionowe czy też monety premium. Pozbyły się problemów, jak to niektórzy pisali mi w komentarzach, że muszą sprzedać, bo i tak, i tak nigdy na tym nie zarobią. Załadowali się na górce, gdy była panika, gdy był konflikt na Ukrainie, gdy była inwazja ruskich na Ukrainę, bo tak to trzeba nazwać, i bardzo dużo osób załadowało się wtedy właśnie w drogie uncje srebra, obojętnie czy były to monety bulionowe, czy też monety z lekką premią. To osoby zakupiły właśnie drogie srebro i teraz albo zrealizowali lekki zysk, powiedzmy złotówka, dwa złote, może pięć złotych na jakiejś tam monecie, albo wyszli na zero, albo z lekką stratą i widać, jest bardzo duży odpływ tych ludzi. Ale jest to jak najbardziej bardzo, bardzo dobre dla naszego rynku metali szlachetnych. Te osoby, które psioczyły, te osoby, które utopiły pieniądze, jak to one twierdziły, odeszli z tego rynku i jest święty spokój. I teraz, gdy będą kolejne wzrosty na metalach szlachetnych, to dojdą po prostu nowi inwestorzy. Być może ci inwestorzy, którzy inwestują w kryptowaluty, gdy będzie wystrzał na krypto, będą przechodzić w metale szlachetne i ten rynek będzie bardzo fajnie się zazębiał. Ale oczywiście to jest tylko mój punkt widzenia, są to moje przemyślenia. Zobaczymy, co czas przyniesie i jakie będą możliwości na rynku metali szlachetnych.
Nie będę się w tym momencie już rozgadywać, tylko nagram po prostu materiał o strategii, o moim podejściu właśnie do srebra, do złota, czy też do platyny w tym momencie. Tak więc już nie zanudzam, a na tą chwilę bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że jesteście, bo w tym momencie uważam, że została sama śmietanka, sama elita, najlepsi silverstackerzy, najlepsi inwestorzy w metale szlachetne, obojętnie czy stakujecie złoto, czy stakujecie srebro i jesteście na tym rynku, to zawsze właśnie te osoby, które zostają w takim sentymencie, które komentują, które piszą, które są na grupach discordowych czy też facebookowych, widać, kim są te osoby i w którą stronę zmierzają. Tak więc, żeby nie przedłużać, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!